Nowy rok w gminie Toszek rozpoczął się od wysokiego C i to dosłownie, bo 14 stycznia odbył się tradycyjny już koncert noworoczny.
Oczywiście tradycyjnie rozpoczynamy nowy rok od koncertu noworocznego. Już od kilku lat zapraszamy mieszkańców i gości na ten koncert. Cieszę się bardzo, że on jest coraz bardziej popularny i że sala jest zapełniona. Myślę, że to jest taka dobra tradycja, którą chcemy podtrzymywać.
Będą śpiewali moi studenci, będzie też grał pan profesor Mokrus, znakomity skrzypek, profesor Akademii Muzycznej w Katowicach. Przy fortepianie pani profesor Katarzyna Makowska. No i moja skromna osoba i moi kochani studenci, prawie same dziewczyny, ale gościnnie mamy Michała Rygułę, tenora. No i po raz pierwszy mam w klasie mężczyznę, mojego syna, Oskara Silwę. Koncert myślę, że będzie barwny. Będzie barwny, będzie też zapowiedzią, bo w kwietniu tutaj będą wybrane sceny z opery Traviata Giuseppe Verdiego właśnie w wykonaniu moich studentów i to będą sceny wybrane, ale to wszystko będzie w kostiumach, gra aktorska, światła, wszystko. No myślę, że będzie pięknie, serdecznie zapraszam. No i jeszcze będzie jedno duże wydarzenie, przy okazji powiem, moje 35-lecie pracy <laughs> artystycznej z profesorem Cieślą, bo razem studiowaliśmy i tutaj też będą sceny wybrane z Toski Giacomo Pucciniego, także serdecznie zapraszam, będzie się działo.
Początek roku zaczął się intensywnie, ale ani gmina, ani zamek w Toszku nie zamierzają zwalniać tempa.
W tym roku też oprócz tego koncertu planujemy wiele innych wydarzeń, które są inicjatywą tej pani profesor Gabrieli Silwy. Będzie i kurs mistrzowski, który rozpocznie się w połowie lutego, ale także kolejne koncerty operowo-operetkowe właśnie z udziałem wybitnych profesorów, artystów i utalentowanych studentów. O wszystkich wydarzeniach na bieżąco informujemy na Facebooku Zamek w Toszku oraz na stronie zamektoszek.eu. Oczywiście też plakatujemy tutaj gabloty informacyjne.
Wszystkich zebranych powitał nie kto inny jak burmistrz Toszka, pan Grzegorz Kupczyk, składając wszystkim mieszkańcom życzenia na ten nowy 2023 rok.
Korzystając z okazji, z racji tego, że rozpoczął się nowy rok, więc wszyscy mamy nowe plany, nowe nadzieje, nowe marzenia, nowe możliwości. Chciałbym wszystkim Państwu złożyć życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo myślę, że nauczeni pandemią wiemy, że to jest coś bezcennego i wszystkim nam na tym zdrowiu zależy, także Życzę wszystkim Państwu, żeby ten nowy rok był przede wszystkim rokiem zdrowym, ale też żeby był rokiem spokojnym, bo myślę, że wystarczy nam już tych wrażeń z COVID-u, wystarczy nam wrażeń z poprzedniego roku, kiedy wybuchła wojna. Dlatego życzę wszystkim Państwu i sobie, aby ten rok był po prostu rokiem nudnym. Nudnym w tym sensie, żeby nic nas nie zaskakiwało, żeby wszystko toczyło się w myśl tego, co sobie zaplanujemy. Także wszystkiego dobrego na nowy rok.
Na kolejne muzyczne doznania nie przyszło nam długo czekać, bo już 15 dnia stycznia w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Toszku odbył się koncert kolęd.
W naszej parafii, w naszym kościele to już jest raczej taka tradycja, że co roku w tym okresie bożonarodzeniowym zawsze przynajmniej kilka koncertów jest. Staramy się w każdą niedzielę coś ludziom zaproponować i żeby muzyka była obecna. Muzyka jest bogactwem liturgii, bogactwem naszej kultury i dlatego robimy wszystko, żeby to jakoś tam się rozwijało. I cieszymy się z tego.
W koncercie wziął udział parafialny chór Tryl, a także zaproszony specjalnie na to wydarzenie prosto z Tarnowskich Gór kameralny zespół wokalny In Tempore.
Jesteśmy zespołem działającym w Tarnowskich Górach, nazywamy się In Tempore, kameralny zespół wokalny. Śpiewamy muzykę sakralną, świecką, rozrywkową, w zasadzie każdą, która wpadnie nam w ucho. Dzisiaj śpiewamy kilka kolęd z różnych obszarów Europy, z różnych okresów. Myślę, że będzie to ciekawy repertuar. Myślę, że wszyscy z nas są pasjonatami przede wszystkim muzyki, bo każdy, kto śpiewa u nas w zespole, jest w nim dlatego, że sam w nim chce być. Także oprócz tego, że razem śpiewamy, jesteśmy po prostu grupą przyjaciół, którzy lubią się spotykać, śpiewać i nie tylko śpiewać. Także myślę, że to jest jakby fundamentem naszego zespołu.
W obu przypadkach zarówno sala Peterswaldzka na zamku w Toszku, jak i kościół, który na ten dzień stał się wyjątkową salą koncertową, wypełniły się po brzegi pasjonatami muzyki klasycznej i chóralnej. 25 dzień stycznia to dla gminy Toszek nie tylko kolejne comiesięczne posiedzenie Rady Miejskiej, ale także wielkie wydarzenie, jakim było otwarcie pierwszej w powiecie lodówki społecznej.
Pomysł na tę lodówkę zrodził się w mojej głowie w 2021 roku. No wiadomo, takie lodówki funkcjonują w Polsce, jest ich kilkaset, może kilkadziesiąt. No ale postanowiłem się tym tematem zająć.
Przedstawiłem ten pomysł radnym Rady Miejskiej w Toszku. Radni wyrazili swoją aprobatę, żeby coś takiego zorganizować. Otrzymaliśmy zielone światełko od burmistrza Toszka, no i zaczęliśmy przygotowania. Także potem burmistrz zlecił też tutaj wsparcie dla mnie przez OPS-owi, Ośrodkowi Pomocy Społecznej w Toszku, panu Ireneuszowi Maleńskiemu. I w zasadzie wspólnie w ostatnich miesiącach zaczęliśmy ten temat dogrywać, tak żeby można było doczekać dzisiejszego dnia, czyli tego otwarcia.
Dziel się, częstuj, nie marnuj jedzenia. Lodówka społeczna otwarta dla wszystkich. Każdy może przyjść i zostawić w niej jedzenie, a ci, którzy będą tego potrzebować, mogą z niej skorzystać.
Ta lodówka będzie, wiadomo, lodówka społeczna, jak sama nazwa wskazuje, więc ona jest darmowa. Każdy może przynieść tutaj pożywienie, które tak gdzieś w domu na przykład za dużo ma, albo no, za dużo kupił ktoś, albo jest na przykład na terminie, że normalnie by może wyrzucił, czego nie powinno się robić. No to jest to taka alternatywa też. Także jeżeli komuś jedzenie będzie zostawać, to może do tej lodówki przynieść, a z kolei osoby potrzebujące, a też są takie w naszej gminie, będą mogły z tego bezpłatnie skorzystać.
No jest to bardzo ważna rzecz, która została zrobiona. Będzie służyła na pewno nie tylko tu mieszkańcom Toszka, ale w ogóle dla wszystkich mieszkańców, którzy będą potrzebowali skorzystać z produktów, a my teraz na przykład była zaopatrzona przez radnych, a my sołtysi też się do tego dołożymy i na przykład w najbliższym czasie sobie uzgodnimy i każdy coś przyniesie do tej lodówki, żeby zawsze była pełna.
Lodówka mieści się przy Ośrodku Pomocy Społecznej w Toszku. Zadbajmy o to, aby była ona miejscem wymiany dobra, które zawsze będzie wypełnione po brzegi.
A jeszcze chciałem powiedzieć, że jest też taka druga strona tego wszystkiego, bo jest to też taka idea krzewienia czy edukowania młodzieży, żeby uczyć dzieci, młodzież szkolną, żeby nie marnowały jedzenia, nie? Że jeżeli coś masz wyrzucić, to lepiej zanieść właśnie tutaj do tej lodówki społecznej, bo ktoś chętnie z tego skorzysta.